Cześć, witam Was w mojej kuchni na kanale Smakowite Dania. Dzisiaj zapraszam na prosty i bardzo smaczny placek z truskawkami. Placek, który uda się każdemu. Zapewniam i zapraszam do wypróbowania. Przygotowanie ciasta rozpoczynamy od utarcia miękkiej margaryny z cukrem i z jajkami. W trakcie ucierania porcjami dosypujemy mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia na zmianę ze śmietaną. Cały czas miksujemy, aż uzyskamy bardzo gęstą konsystencję ciasta. Na posmarowaną tłuszczem i posypaną bułką tartą tortownicę wykładamy ciasto, dokładnie rozprowadzając. A na cieście układamy truskawki. Ja użyłam mrożonych, które wcześniej odmroziłam i odsączyłam z nadmiaru wody. Tak przygotowane ciasto pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza 50 minut. Po upieczeniu ciasto posypujemy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowitedania.blogspot.com.